Cześć Wam, to ja TMR. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Okiem Kolekcjonera. No i dziś omówimy sobie Winx. Zaczynając tak standardowo od opisu samego moldu. Jest to dość nowy mold, mianowicie został wprowadzony w 2018 roku, czyli na 3 lata temu, jako po prostu Emerson. Ale ten mold także nazywany jest po prostu Standing Thoroughbred, nie wiem jak to się czyta, niestety, ale po prostu stojący folblut, coś w tym stylu. Został wprowadzony jako Emerson i został rzeźbiony przez Susan Carlson Sifton, więc też tutaj już rzeźbiarka się pojawiała wcześniej. A tak, jeśli chodzi o Winx, została ona wprowadzona w 2020 roku, czyli rok temu, no i jest produkowana nadal. I specjalnie dla niej, <laughs> że tak powiem, została zmieniona płeć, bo sam Emerson jest ogierem albo wałachem, z tego co kojarzę, ale chyba ogierem. Pamiętam, bo miałam Eclipse'a, ale nie powiem wam do końca. Tak czy siak została tutaj specjalnie przerobiona za klacz. Klacz. No tak. I jest to portret klaczy wyścigowej, takiej żywej klaczy wyścigowej. I cóż mogę tutaj o niej powiedzieć? Pokażę wam tutaj dookoła. Model jest bardzo przyjemny, bardzo mi się spodobał, ale no jednocześnie także mi się znudził bardzo szybko. Jest to model bardzo taki statyczny, nie jest w ogóle, jakby to powiedzieć, nie pokazuje emocji, nie jest dynamiczny, tylko po prostu sobie konik stoi. Bardzo ładne malowanie, bardzo duży plus za cieniowanie tutaj dla Breyera, mega mi się podoba i odcień, i to jak jest wycieniowana. Ale no, tak jak mówię, model może się szybko znudzić. Jest to duży model, duży koń, jednocześnie chudy i zajmuje mało miejsca. Ale cóż, tutaj widać piękne rzeźbienia, żebra tutaj, mięśnie zaznaczone tak, że jest koń bardzo realistyczny i szczegółowy, jeśli chodzi o rzeźbę. Jedyne, co mnie boli, to to, że mimo że została zmieniona na klacz, to jest jednocześnie bezpłciowcem, jak to u Breyer bywa. Nie ma wyrzeźbionych strzałek w ogóle od spodu kopyt. Kopytka są totalnie płaskie.
No i ten pysk, powiem Wam, spójrzcie, oczy są okropne. <laughs> Czerwone wręcz prawie i mają kropy takie na samym środku. Tak, o tutaj widać, ten kolor jest przerażający. Ale konik jest bardzo tak friendly, więc można sobie robić tutaj akcesoria na niej na spokojnie. Jest dość stabilna, nie przewraca się. I cóż tu jeszcze mogę o niej powiedzieć? Tutaj ma takie palenie, które miał żywy koń. Z tej strony ma grzywę, bo wiem, że dużo osób się zastanawiało, czy ma grzywę. Otóż ma tutaj taką ładną, rozpuszczoną, całkiem spoko wyrzeźbioną, aczkolwiek no ja chyba będę ją robiła na drastika, czyli całkiem zmieniała szyję, więc tej grzywy raczej się pozbędę, bo będę z niej robiła Achałtekina. Bo uwaga, mimo że wygląda jak Folblut, to jednocześnie wygląda także jak Achałtekin, więc takie dwa w jednym, można sobie zrobić jaką rasę z niej chcecie. Przepraszam za hałas za oknem, coś jedzie. Więc jeśli ktoś chciałby ją na customa, to myślę, że jako Achał też by super wyglądała, więc nie ma tutaj ograniczenia aż tak dużego do maści. No wiadomo, że achały też jak najbardziej mogą mieć tą grzywę, więc nawet nie trzeba tutaj z nią szczególnie nic robić. Ja będę, tak jak mówiłam, raczej się pozbywać tej grzywy, ale zobaczę jeszcze. Wartość modelu, no to mniej więcej tak, jak jest na stronie. Nie wiem, za ile ona chodzi. 215 czy tam 220 zł to jest dla mnie taki maks. Myślę, że te 220 zł to jest tak akurat jak za ten model. I cóż jeszcze mogę o niej powiedzieć? Nie wiem, wydaje mi się, że jest dość fajna do zdjęć, taka fotogeniczna. A tak to jest taka mega przyjemna, tak jak mówiłam, do robienia akcesorii wszelkiego typu. Czy to nauszniki, czy to siodła, ogłowia, kantary, ochraniacze na nogi, derki, bo jest konik taki bardzo uniwersalny moim zdaniem. Jedyne co, to myślę, że przy tackmarkingu trzeba uważać na pysk, gdyż ona ma wąski ten nosek tutaj, w tym miejscu, no i nie na każdego brejera później to wejdzie. No a tak to by było w sumie chyba na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, no to śmiało pisać w komentarzu lub jeśli komentarze będą wyłączone, to macie kontakt podany w opisie pod filmem, więc także śmiało możecie do mnie tam uderzać, że tak powiem. A tymczasem to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. Cześć!